Cześć! Z tej strony Lesiu, od dzisiaj z AttitudePolska. Jako że jest to mój pierwszy materiał na tym kanale, to chciałbym serdecznie powitać wszystkich widzów. W niedalekiej przyszłości możecie się spodziewać zdecydowanie większej ilości odcinków o tematyce wrestlingu. Dobra, dosyć gadania o mnie. Chciałbym wam teraz przedstawić najnowszą serię, którą jest WWE Shortcut. Będą to cotygodniowe omówienia gal Monday Night Raw oraz SmackDown. No i oczywiście do tego dochodzą gale pay-per-view od największej federacji wrestlingowej świata. Trzeba wspomnieć o tym, że jeżeli odcinki z tej serii wam się spodobają, to nie zapomnijcie pozostawić łapki w górę, a jeżeli nie posiadasz subskrypcji na kanale AttitudePolska, to w tym momencie cię do tego zachęcam. Koniec z tym przydługim wstępem, zobaczmy, co takiego wydarzyło się na SmackDown 17 kwietnia 2020 roku. Show rozpoczęliśmy od The Moment of Bliss, którymi hostami były jak zawsze mistrzynie kobiet Tag Team, czyli Nikki Cross oraz Alexa Bliss. Ich gośćmi dzisiaj był mistrz Universal Braun Strowman. Alexa zadała pytanie o Braya Wyatta, na co Braun odpowiedział, że nikt nie zna tak dobrze Braya jak on sam, ale on nie jest nic winien Brayowi, ponieważ wszystko osiągnął samemu. Następnie zauważył mały prezencik na skraju ringu i od razu powiedział: no Alexa, Team Little Big, widzę, cały czas pamiętasz jakiś fajny prezent dla mnie, ale okazało się, że to nie było od Alexy, to było od jego przyjaciela, byłego mentora Braya Wyatta, który, jak sam Braun powiedział, uwielbia wchodzić w umysł przeciwników i tam wszystko mieszać, ponieważ w prezencie znalazła się maska czarnej owcy, którą Braun nosił podczas jego pierwszych miesięcy w World Wrestling Entertainment, kiedy to jeszcze był członkiem rodziny Wyatta. Co ciekawe, na razie mamy zapowiadany pojedynek na Money in the Bank, oczywiście Braun Strowman kontra Bray Wyatt o tytuł mistrzowski Universal, ale Bray Wyatt nie jest zapowiadany jako The Fiend, tylko jako zwykły Bray Wyatt, który walczył na przykład z The Mizem na TLC chyba? No, więc to może być ciekawe, no i być może Braun w jakikolwiek sposób obroni swój tytuł, chociaż no, to by było według mnie już kompletne zakopanie postaci Braya Wyatta, który mimo zwycięstwa z Johnem Ceną w według mnie najlepszym pojedynku na całej WrestleManii, to jednak cały czas pamiętamy to, co wydarzyło się w Arabii Saudyjskiej. Dalej dostaliśmy pojedynek, który był zapowiadany już tydzień temu, czyli Tamina kontra Sasha Banks. Jeżeli Tamina wygrywa, to walczy z Bayley na Money in the Bank. W ogóle Tamina przez ostatni miesiąc chyba pojawiła się częściej na tygodniówce niż przez ostatnie 5 lat. No ale to nie jest ważne, ponieważ ważne jest to, co wydarzyło się w kwadratowym pierścieniu, co było dosyć dziwaczne, ponieważ przez ostatnie, no te kilka tygodni Tamina była budowana na kompletnego potwora, który miażdży wszystkich, a tutaj No, Sasha dominowała przez znaczną większość tego pojedynku. Pod koniec chciała przeszkodzić Taminie mistrzyni Bayley, która przez cały czas siedziała przy komentatorce, jednak Taminie pomogła Lacey Evans. I ojej, Lacey Evans, ale ona jest piękna. Mam nadzieję, że jak najszybciej zdobędzie tytuł mistrzowski. No i też mam nadzieję, że Tamina nie wygra na Money in the Bank, ponieważ tak, przy pomocy Lacey Evans Taminie udało się pokonać Sashę Banks. Co daje nam ten pojedynek na Money in the Bank, jednak mimo wszystko ja stawiam na Bayley, no bo no Tamina, no serio, ze wszystkich osób, które są aktualnie w kobiecym rosterze SmackDown, to Tamina ma stać się nową mistrzynią SmackDown, przecież ona nawet nie ma żadnej charyzmy, ona nie ma nic. To jest, nie wiem, Big... Nie, dobra, nie mogę obrażać Big Show'a, bo Big Show jest akurat spoko. No ale no nie wiem, no taki Apollo Crews, taki w ogóle bez żadnego charakteru, bez niczego, sobie walczy Tamina i teraz ma nagle stać się mistrzynią kobiet. Nie. W trakcie show dostaliśmy również przerywniki, które miały zapowiadać to, co się wydarzy w main evencie gali, czyli Triple Threat Match o mistrzostwa SmackDown Tag Team. Nie chce mi się za bardzo za każdym razem przerywać omówienia, żeby mówić o wszystkim, więc pokrótce opowiem, co każdy powiedział. Na początku był Jey Uso i powiedział: oh yo yo man man, seven times champs, oh yeah, we're coming for your championship, oh yeah, wygramy i w ogóle jesteśmy najlepsi. Potem The Miz, o tak, jesteśmy najlepszymi raperami, w ogóle aktorami, wygramy, będziemy nadal mistrzami, tak, tak, jesteśmy super. A potem Big E, o, będziemy ośmiokrotnymi? Chyba, albo dziewięcio, no nieważne. I zdobędziemy, ja to zdobędę dla Kofiego, zdobędę dla Xaviera, wow, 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 jesteśmy najlepsi. No, to chyba wszystko. Dalej dostaliśmy króciutki segment na zapleczu, gdzie to Lacey Evans została zapytana, no, dlaczego pomogła Taminie. Ona powiedziała, że teraz jej rywalką numer 1 jest Sasha Banks, która pozbawiła jej szansy na zdobycie mistrzostwa SmackDown podczas WrestleMania. A do tego na ręce ma przekreślony napis Sasha. No bo tak jest, jeżeli ktoś się denerwuje, jeżeli chcesz się na kimś zemścić, to rysujesz sobie na ręce jego imię albo nazwisko, a następnie je przekreślasz, żeby ta osoba wiedziała, że ty jej nie lubisz. Następnie dostaliśmy walkę Sheamusa z panem o imieniu Denzel Dejournette. I od razu już progres, ponieważ to nie był zwykły Brogue Kick i do domu, to nie jest Aleister Black. <laughs> Tylko na początku pan Denzel nawet chciał walczyć. No ale no, chcieć to nie znaczy móc, ponieważ Sheamus kompletnie go rozwalił, Brogue Kick i Sheamus kontynuuje swój run niezwyciężony, który trwa od już dobrych 3 miesięcy, albo nawet 4. No nieważne. Ważne jest to, co wydarzyło się po meczu, ponieważ Sheamus podszedł do Michaela Cole'a, no i był niezadowolony z tego, że w zeszłym tygodniu on wygrał, a Michael Cole mówił o Jeffie Hardym, a w tym tygodniu wydarzyło się dokładnie to samo, co może najprawdopodobniej zapowiadać to, że w najbliższych tygodniach możemy się spodziewać rywalizacji Sheamusa oraz Jeffa Hardego.
Krótko potem był pojedynek Naomi oraz Dany Brooke, która na początku spotkała się ze swoją przyjaciółką, tag team partnerką Carmellą, gdzie ta druga powiedziała, że ona raczej powinna się przygotowywać do pojedynku, który odbędzie się w następnym tygodniu, czyli Carmella i Dana Brooke kontra Alexa i Nikki Cross, a ona walczy sobie o miano pretendenta do walizki Money in the Bank. Dana powiedziała: spoko, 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 ja mam wszystko pod kontrolą, nie martw się, wygram to i to i będzie fajnie. Aż się zdziwiłem, ponieważ Danie Brooke w końcu coś wyszło. I tak, to ona, a nie Naomi, znajdzie się w sześcio- albo ośmioosobowym pojedynku o walizkę Money in the Bank kobiet. Najprawdopodobniej tego nie wygra, ponieważ są pretendentki, które mają znacznie większe szanse niż ona, ale oczywiście życzymy szczęścia. Dalej, dalej, dalej było Sonya Deville attempts to clear the air with Mandy Rose, czyli przeprosiny Sony Deville, która na początku nawet nieźle grała aktorsko, ponieważ powiedziała, że no Mandy, byliśmy przyjaciółmi przez 5 lat, w ogóle przyszłaś na ślub mojej siostry i w ogóle ojej, jak mi ciebie brakuje, przepraszam, la, la, la. Ale ostatecznie skończyło się na tym, że Mandy przyszła, a Sonya powiedziała, że Mandy jest tylko blondyną, która kompletnie nic nie potrafi zrobić i tak naprawdę to ona przez cały czas ciągnęła Fire and Desire i teraz wykorzysta wszystko to, co wie o Mandy Rose, aby kompletnie zniszczyć jej karierę. Następnie wyszedł Dolph Ziggler, który powiedział, że no Mandy, Mandy, w ogóle ja cię kocham, powiedz mi, że coś do mnie czujesz. I to było takie what the fuck, przed chwilą Sonya Deville mówiła, że zniszczy kompletnie Mandy, a teraz przychodzi Dolph Ziggler i ciągnie storyline, który zakończył się na WrestleMania. Nie Dolph, ona nic do ciebie nie czuje, skończ już z tym. Całe to zamieszanie wykorzystała Sonya Deville, która zaatakowała Mandy Rose. Dolph był taki, co ty zrobiłaś w ogóle, mordeczko, co to było? Ale Otis nie chciał już na to patrzeć na backstage'u, tylko wyszedł, zniszczył Zigglera, zniszczyli razem Sonyę Deville, no i myślę, że na Money in the Bank albo na jakimkolwiek odcinku SmackDown będziemy świadkami Mixed Tag Team meczu, gdzie to właśnie Sonya i Dolph Ziggler zmierzą się z Otisem i Mandy Rose. Dotarła do nas również smutna wiadomość, która krąży po świecie wrestlingu od około tygodnia, czyli to, że legendarny announcer Howard Finkel zmarł w wieku 69 lat. Jest to na pewno wielka strata dla całego świata wrestlingowego. Możemy chyba iść dalej, czyli kolejny pojedynek kwalifikacyjny do Money in the Bank Ladder meczu. Tym razem zmierzyli się ze sobą Cesaro oraz Daniel Bryan i ja naprawdę marzyłem, żeby w końcu, bo ja już nie wiem, kiedy ostatni raz Cesaro wygrał singlowy pojedynek.
A nie, przepraszam, wygrał na WrestleMania w kick-offie w pojedynku, który był zapowiedziany 5 sekund przed samą galą. No to nieważne, no ale jednak cały czas wierzyłem, że Cesaro uda się pokonać Daniela Bryana, ponieważ myślę, że zrobiłby o wiele więcej w tym pojedynku z użyciem drabin, niż obecnie może to zrobić Daniel, który no już tam miał te dwie kontuzje, gdzie już miał nie wracać, no a wrócił i myślę, że raczej będzie się w tym pojedynku oszczędzać. No ale niestety wygrał Bryan, no i to on właśnie zmierzy się w pojedynku z użyciem drabin. I naprawdę jest dosyć mocnym pretendentem, ponieważ jak patrzę na to, kto ma znaleźć się w tym pojedynku, no to największe szanse może mieć, no kto, no Aleister Black, Baron Corbin i chyba Daniel Bryan, a reszta to nie wiem za bardzo, czy ktokolwiek inny może zagrozić tej trójce. Sam pojedynek na plus, no a jeszcze dostaliśmy w trakcie niego promo z udziałem hakera, który powiedział, że the truth will be said, prawda zostanie ujawniona i dalej nie wiemy, kto to jest. Ja cały czas obstawiam R-Trutha, no bo kto inny to może być? No Mustafa Ali no kompletnie nie pasuje do tego, mimo tego, że tam jest to kółeczko, które podobne jest niby do tego, co on nosił tą rękawiczkę, ale nie, no to musi być jakiś, nie wiem, R-Truth. I w ogóle to jak z dupy było. Znaczy, pewnie jest tak, że oni szukają czegoś dla niego, ale aktualnie nic takiego nie ma. Więc może w przyszłości. Kontynuowany jest syndrom Barona Corbina, czyli kiedy feud powinien się zakończyć, on nadal jest kontynuowany i zapewne będzie kontynuowany przez najbliższe kilka miesięcy, ponieważ po porażce na WrestleMania z Eliasem feud dalej jest kontynuowany, Corbin kompletnie zniszczył tego zawodnika na backstage'u. Dostaliśmy również to, co mówiłem przed chwilą, że Baron Corbin zmierzy się z Drew Gulakiem o to, kto zawalczy w ladder meczu o walizkę Money in the Bank. No i to jest raczej pewne, że w tym pojedynku zaingeruje Elias. No ale no to dopiero za tydzień. Czas na main event, czyli Triple Threat Singles Match o mistrzostwa Tag Team. Nie będę się nad tym rozwodzić, ponieważ już takie coś dostaliśmy na WrestleMania, czyli Jey Uso kontra The Miz kontra Big E. No i naprawdę pojedynek był mega fajny, szczególnie jak Jey i The Miz wykonali dwuosobowy powerbomb na stół komentatorski, gdzie już po tej akcji myślałem, że no Big E jest skończony, ale jednak potem trochę walczył. No i największy taki moment, taki w ogóle co tu się stało, The Miz wykonuje Skull Crushing Finale, którym pokonał naprawdę wielu świetnych zawodników. Myślę, że nawet Roman Reigns, Seth Rollins, nie wiem czy też, nie wiem, Finn Balor. Naprawdę było mega wielu zawodników, którzy no już nie dali sobie rady po tej akcji dewastującej. A tu, o, The Miz wykonuje Skull Crushing Finale. O, Jey Uso odkopuje. I w ogóle zero reakcji, no to powinno być Skull Crushing Finale od Miza. Raz, dwa, co tu się stało? Jey Uso odkopał w ogóle, jak to jest możliwe? Widać, że on walczy o ten tytuł, a tutaj Od razu po tym The Miz wykonał Figure 4 Leg Lock, który trzymał przez dobrą minutę, ale Jey nie poddał się. Co wykorzystał Big E, który przerwał dźwignię, wykonał Big Ending na Mizie, raz, dwa, trzy i The New Day po raz kolejny są mistrzami Tag Team. Troszeczkę to według mnie jest słabo rozegrane, ponieważ w tym momencie nie wiem, czy jakby normalnie pojedynek się odbył na WrestleMania taki, jaki miał być, to czy wygrałoby wtedy New Day, czy obroniliby wtedy Morrison i Miz. Zakładam, że wtedy by wygrało New Day. I jednak no tak troszeczkę słabo, ponieważ myślę, że to będzie początek końca tag teamu Miza i Morrisona, a naprawdę robią niezłe show. Tak się zakończyło to SmackDown. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale AttitudePolska. Mówi do Was Lesiu i słyszymy się już wkrótce. Cześć!